I cut my own bangs.
Obcięłam sobie grzywkę.
Oh, that's right, Percival.
Tak, Percivalu, będzie licealna historia o fryzurze.
It's a high school hair story. Anyway, Judy Keenan told me that she would also cut her hair off.
Umówiłyśmy się z Judy Keenan, że zrobimy to razem.
It was like a suicide pact, bangs.
Ja się obcięłam, ona nie.
I cut off my hair, and of course, she backed out.
Ale choć wyglądałam potwornie, nie zmieniłam fryzury.
But <laughs> even though my bangs looked horrible, I kept them that way, mostly because those stupid bangs were the only thing in my life that I felt I had control over.
Bo miałam wrażenie, że ta głupia grzywka to jedyne w moim życiu, nad czym mam kontrolę.
You know?
I'm so tired of everyone telling me what to do, when to be home, what to wear, when to take my medicine.
Mam dosyć tego, że wszyscy mi mówią, co mam robić, jak się ubierać, kiedy brać leki. Przecież to ja jestem chora.
I mean, I'm the one who's sick, right?
To moje życie.
I can handle my own life.
How about I tell your parents that from now on, prescriptions for your medicine will be given directly to you.
Może powiem twoim rodzicom, że od teraz recepty będziemy wystawiać na ciebie.
You'll be in charge of getting your Dilantin, taking it, everything.
Co ty na to? Sama będziesz się zajmować swoimi lekami.
Thank you.
Dziękuję.
Great.
Świetnie.
I don't have a ring, but you can kiss
Nie mam sygnetu, ale może mnie pan pocałować w dupę.
Feared and gray, beautiful and blue.
Groza szarości, piękno błękitu.
Feared and gray, beautiful and blue.
Groza szarości, piękno błękitu.
I'm gonna grab a fry.
Zgarnę tylko frytkę.
Ketchup. Ah, it's cold.
Zimna.
That's it.
Dosyć tego.
I'm back.
Powróciłem.
That was weird.
To było dziwne.
No, that was weird.
Nie, to było dziwne.
What are you doing?
That's all it was.
Co ty robisz?
And if you still need someone to blame, why don't you try blaming yourself?
To nic nie znaczyło. A jeśli chcesz kogoś winić, to może zacznij od siebie.
You're absolutely right. It's my fault you kissed my wife.
Masz rację. Moja wina, że pocałowałeś moją żonę.
Oh, man, I'm going home.
Idę do domu.
Who do you think you're talking to?
Nie pamiętasz, z kim rozmawiasz?
You think you've been the world's greatest husband?
Niby jesteś takim świetnym mężem?
Please.
Pamiętam, jak flirtowałeś z byłą dziewczyną, nie mówiąc jej, że masz żonę.
I was there when you were flirting with your ex-girlfriend and neglected to tell you were married.
Jak podrywałeś jakąś kelnerkę na dzień przed zaręczynami, no i jak wyrwałeś tę paskudną striptizerkę z teatru Bufor.
I was there when you tried to hook up with that waitress the day before you got engaged. And I was definitely there when you hooked up with that nasty-ass stripper at Boobies, Boobies, Boobies.
To byłeś ty.
That wasn't me, that was you.
I know, but I told her my name was Turk.
Powiedziałem jej, że nazywam się Turk.
Look, the point is, think of the millions of times you've chosen not to hang out with your wife because you were trying to hang out with me.
Ile razy wolałeś coś porobić ze mną, niż spędzić czas ze swoją żoną? Może czas zacząć zachowywać się jak mąż, a nie jak jakiś szalony kowboj.
You know, maybe it's time you started acting like a real husband instead of acting like some sort of crazy cowboy.
A cowboy?
Kowboj?
I don't know, just came to me.
Nie wiem, skąd mnie to naszło.
You know I'm right, Turk.
Wiesz, że mam rację.
When your pride's at stake, you can't help but have questions.
Gdy idzie o twoją dumę, nie sposób nie mieć wątpliwości.
Just tell me, how did you know what was bothering her?
Skąd wiedziałaś, o co jej chodzi?
Tell me now so that we don't have to talk anymore.
Powiedz mi to, byśmy już nigdy nie musieli ze sobą rozmawiać.
Ever.
How is it that no man understands that every woman, whether she's 16 or 60, still has that awkward, insecure, self-conscious teenage girl inside of her?
Dlaczego żaden facet nie rozumie, że wewnątrz każdej kobiety, niezależnie od wieku, siedzi zakompleksiona nastolatka?
A lot of times, the answer is about sacrifice.
Często trzeba coś poświęcić.
Hey,
Pomyślałem, że może zostaniemy dziś w domu.
look, I was thinking maybe you'd rather just stay in tonight.
Zjemy pizzę, poglądamy filmy.
You know, have some pizza, watch some movies.
Co ty na to?
What do you say?
Are you trying to smile?
Próbujesz się uśmiechnąć?
You're so damn cute.
Jakie to urocze.
Sometimes sacrifice is only wearing your new uni when you're not at work.
Czasem wystarczy nosić nowy kombinezon wyłącznie poza pracą.
Okay, how about this one? Three blue jays fly into a bar and they say, "We just want to wet our beaks."
To może ten. Wlatuje sójka do baru i mówi, wystarczy naparsteczek.
No?
Nie?
Sorry, Dan, you tell one.
Dobra, Dan, ty coś opowiedz. Kiedy indziej przełknąć dumę.
Other times it's about swallowing that damn pride.
J.D, would you hand me the wine, please?
Podasz mi wino, J.D?
Turk's not talking to me.
Turk się do mnie nie odzywa.
But ultimately, big or small, sacrifice is about doing something you really don't want to do.
Zawsze jednak trzeba zrobić coś, na co nie masz ochoty.
Hey, you guys, I know we talked about this before, but I'm moving out.
Wiem, że już o tym mówiliśmy, ale postanowiłem się wyprowadzić.
Really?
Naprawdę?
Yeah, you guys need your space.
Potrzebujecie przestrzeni.
Oh, thanks, man.
Dzięki, stary.
You're gonna miss me, though.
Jeszcze za mną zatęsknicie.
Hey, you could turn his room into a gym.
Możecie przerobić jego pokój na siłownię.
You ain't putting no gym in my media room.
Nie zrobię siłowni w moim kąciku rozrywki.
Whose media room?
Czyim?
I Yeah.
Naszym. Wersja polska na zlecenie Comedy Central, Masterfilm. Tekst Wojciech Góralczyk. Czytał Jan Czernielewski.